Nie jest łatwo spotkać w Polsce szczęśliwego człowieka. Był taki jeden w zakładzie karnym, w Czarnem, ale z nadmiaru szczęścia podczas pracy z betoniarką popadł w bezpłodność i teraz się domaga, moi drodzy, odszkodowania. To poważna sprawa, proszę bez żartów.
Co kilka minut, dosłownie tak ten y, pan podaje, co kilka minut dostawał orgazmu.
Tyle różnych rzeczy może wywołać orgazm, <laughs> więc być może u kogoś betoniarka również.
A teraz, proszę Państwa, ja się teraz naprawdę... Chodź, kochanie, chodź tutaj do Szymusia. Ja się teraz, proszę Państwa, odkryję, jeszcze tego nigdy nie zrobiłem w tym programie. Otóż inni szaleją za tokarkami, frezerkami, a ja kocham moją Franię. Tak ją kocham, proszę bardzo, zrobiłem jej bęben. Namawiam ją do różnych sprośnych rzeczy. Kochanie, zrobimy wyrzymanie i zrobisz mi stop z wodą w pralce. Proszę Państwa, jesteśmy ze sobą szczęśliwi. Razem pierzemy brudy, moi drodzy. Proszę bardzo, tak.